Ich mam.
I dalej.
Mm.
Nie teraz, bo nie zapłaciłeś i nie zrobiłeś terminu.
O, a mogę na przykład...
A ja za darmo nie, nie pracuję, proszę pana.
No dobra. A mogę się z panem umówić na dwudziestego dziewiątego o dwudziestej pierwszej trzydzieści?
Okej, dwieście trzydzieści pięć.
To za pięć minut.
Ty wróć za pół godziny.
<laughs> A czym się zajmujesz?
Ty wróć za pół godziny. Psycholo- psychologią.
Psychologią. <laughs> I jak ci idzie?
Jestem e, psy, jakby e, psy, Adam psychopatem.
Czym jesteś?
Adam psychopatem.
A czym?
Psychopatem.
Psychopatem? Aha. Chyba jest... Nie może być psychopatem.